Proszę Państwa, za 2 dni 80. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego, ale to też jest rocznica 20-lecia działalności Muzeum Powstania Warszawskiego. Naszymi gośćmi są współtwórcy tego muzeum, tego przedsięwzięcia. Lena Dąbkowska-Cichocka, muzealnik, polityk, była podsekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Paweł Kowal, poseł na Sejm. Od 2003 roku pracował jako ekspert w Muzeum Powstania Warszawskiego, był współautorem koncepcji muzeum.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Paweł Ukielski, historyk, politolog, wicedyrektor Muzeum Powstania Warszawskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja zacznę od takiego wątku. Żeby powstało to muzeum, to musieliście Państwo sobie w swoim gronie zadać mnóstwo pytań i znaleźć na nie odpowiedzi. Jakie to były pytania?
No, myślę, że pierwsze pytanie było takie, czy mamy na tyle czasu, żeby zdążyć? I to się nasuwało od razu. A drugie pytanie, które wspólnie z powstańcami żeśmy, czy właściwie powstańcom zadaliśmy to pytanie, a oni nam odpowiedzieli, dla kogo jest to muzeum? I oni od razu automatycznie odpowiedzieli, nie budujcie dla nas, tylko budujcie dla przyszłych pokoleń.
Tak, a to też pan, panie pośle, w takim swoim eseju, jak budowaliśmy muzeum, mówi, kto przyjdzie do takiego muzeum, to jedno z pytań, które twórcy sobie zadali najczęściej.
Ja już nie pamiętam, co było w tym eseju, to było dawno temu, ale na pewno zadawaliśmy sobie pytanie, jak zrobić takie muzeum, które będzie inne niż wszystkie dotychczasowe, bo mieliśmy ambicje, żeby przyszło dużo ludzi, żeby przyszło najmłodsze pokolenie, ale szczerze mówiąc zabiegaliśmy też o względy powstańców.
A ja mam przed oczami.
Powstańcy, nam się wtedy wydawało, że to jest 60 lat po powstaniu, więc że powstańcy są już starszymi ludźmi. Szybko zorientowaliśmy się, że są żwawi i bardzo aktywni, nauczeni takiego powstańczego aktywizmu, który musieli wykazywać, żeby utrzymać swoje środowisko po wojnie. I oni też mieli duży wpływ na to, co się dzieje. I pamiętam 2 czy 3 pierwsze rozmowy z powstańcami. To nie były łatwe rozmowy. Jakby mnie pan zapytał, z kim najtrudniej się rozmawiało, to powiedziałbym z powstańcami i z muzealnikami. Bo powstańcom musieliśmy wytłumaczyć, że oczywiście oni mówili, tak jak powiedziała Lena, chcemy dla młodych, ale jednak mieli swoją wizję muzeum, a my mieliśmy pomysł, żeby zaproponować coś innego, co się przyjęło potem i potem oni to bardzo zaakceptowali, a potem się w tym zakochali, ale początek był bardzo trudny. A drugą taką grupą byli muzealnicy zawodowi wtedy. Myśmy wtedy jeszcze nie byli muzealnikami. Musieliśmy ich przekonać, że no ich podejście do muzeum po kilkunastu latach III Rzeczpospolitej, kiedy nie było pieniędzy na muzea, a Lech Kaczyński powiedział, Ale ja znajdę te środki, zrobicie nowoczesne muzeum. No, że podejście muzealników takich tradycyjnych trzeba było trochę zweryfikować. To też była bardzo trudna grupa i z nią właściwie do końca było ciężko, bo uważali, że my robimy trochę Disneyland, a nie prawdziwe muzeum.
Aha, czyli muzealnicy mówili eksponat, eksponat, jeszcze raz eksponat, a wy mówiliście opowieść, narracja, tak?
Mówili, to nie chodziło, to chodziło o eksponat, ale chodziło też o to, w jaki sposób ma funkcjonować instytucja, na co sobie można pozwolić, jeżeli chodzi o oddziaływanie na zmysły, czyli na przykład pamiętam, dużo dyskusji było o użyciu dźwięku, który muzealnikom wydawał się jakimś, powiedzmy, przegięciem, tak mocne użycie dźwięku, które wpływa jednak na emocje i tak dalej, i tak dalej. Dużo by o tym mówić.
No dobrze, panie dyrektorze, z pana punktu widzenia to najważniejsze pytanie, albo to, które najbardziej pan pamięta.
I ja myślę, że tak, no przede wszystkim dla kogo i po co w ogóle chcemy stworzyć to muzeum. To znaczy, bo nasza odpowiedź była nie po to, żeby pokazać trochę eksponatów, właśnie tak jakby jednak chcieli muzealnicy, tylko po to, żeby opowiedzieć historię. I to był ten przełom, że to miała być ekspozycja narracyjna, opowiadająca według pewnego scenariusza tę historię. Ja bym do tej grupy, bo faktycznie muzealnicy dużo dłużej byli, powiedziałbym, sceptyczni niż powstańcy. Powstańcy, jak już się <clears throat> raz przełamało ich nieufność, to już potem cały czas byli po naszej stronie, można powiedzieć. Muzealnicy do końca nie byli przekonani do tego. Ja bym do tego jeszcze dodał grupę historyków, którzy z kolei chcieliby zrobić z muzeum taką encyklopedię, że ja pamiętam, że jak pisaliśmy, zamawialiśmy teksty, one miały być krótkie, takie bardzo zwięzłe, zwarte. Zamawialiśmy na 600 znaków i dostawaliśmy potem tekst na 5000 znaków z adnotacją, że no krócej się o tym wydarzeniu opowiedzieć nie da, więc to było też takie środowisko, które chciało koniecznie w muzeum wytapetować długimi tekstami ściany, więc to bym jeszcze taki dodał taką grupę, więc to pytanie brzmiało dla kogo, ale też właśnie w jaki sposób i co chcemy zrobić, co chcemy pokazać. I to było właśnie ta zmiana, że ta narracja potrzebowała bardzo rozmaitych środków wyrazu, w tym właśnie dźwięków, światła, a nie tylko dobrze wyeksponowanych eksponatów.
Były jakieś momenty, w których państwo mówili, o, nie zdążymy, to się nie uda. Jakieś momenty zwątpienia, przez zwłaszcza te ostatnie tygodnie przed otwarciem.
No były codziennie, czyli codziennie, kiedy spotykaliśmy się koło 7 na naradzie i pierwszej czy drugiej, to wiedzieliśmy, że coś się może przewrócić, bo Pracowaliśmy na harmonogramie, sami w swoim życiu odkrywaliśmy tę metodę zarządzania, że to powinien być harmonogram bardzo dokładny, dlatego że mieliśmy na wszystko 13 miesięcy i wiedzieliśmy, że są takie punkty w harmonogramie, które jeśli się załamią i gdzieś tam opatrzność nie przepuści nas przez jakąś bramkę, na przykład jeśli się załamie któryś z przetargów, to już całkiem nie zdążymy. Bo tam nie było prawie dni wolnych, czyli było wszystko naprawdę dopięte. Czyli my właściwie żyliśmy w takim wtedy stresie jako grupa takich dość młodych entuzjastów wtedy każdego dnia, ale tylko przez 13 miesięcy, więc też nie ma co nam bardzo współczuć.
Pamięta pani tę chwilę?
Tak, pamiętam tę chwilę. Chyba był taki jeden moment, kiedy rzeczywiście jeden z przetargów, no po prostu o mało, jak Paweł powiedział, o mało się nie wywrócił. Czyli wpłynął protest związany już z przetargiem na ekspozycję, ale myślę, że tak, że rzeczywiście wszyscy byli jakoś po naszej stronie i nawet sąd arbitrażowy w Urzędzie Zamówień Publicznych zebrał się dużo szybciej niż normalnie by się zbierał i dużo szybciej przyszło rozstrzygnięcie niż zwykle w takich sprawach te rozstrzygnięcia wpływają. Także wydaje się, że nawet jak pojawiały się takie momenty, no to mieliśmy rzeczywiście ogromne poparcie i społeczne, i medialne, urzędowe, urzędników, polityków też warszawskich. Także to nam bardzo, bardzo nas uskrzydlało tak naprawdę.
Przetarg? Czy jeszcze coś innego pan z tych czasów pamięta?
No, przetarg na pewno był tym najtrudniejszym momentem, ten protest, który wydłużał od razu proces z automatu o ponad miesiąc i to nam całkowicie wychodziło poza tabelki harmonogramowe, o których Paweł mówił, więc to na pewno był ten moment. Ja też pamiętam, że to był też powód, jeden z powodów, dla którego zdecydowaliśmy się na pracę przy całkowicie odsłoniętej kurtynie, to znaczy informowaliśmy o wszystkim, również o tych problemach medialnie, również po to, żeby właśnie nikt nam nie zarzucił, że coś tutaj kombinujemy, hachmęcimy z terminami, że jeżeli cokolwiek by się nie udało, no to żeby było od razu wiadomo dlaczego i żeby było społecznie jasne, dlaczego tak się stało. Zwłaszcza wobec tego wielkiego poparcia społecznego, bo faktycznie to się udało zbudować, to też trzeba było budować, bo na początku nie tylko powstańcy byli sceptyczni co do tego, czy to się może udać. To było dosyć powszechne poczucie, że w tak krótkim czasie grupa młodych, niedoświadczonych ludzi raczej nie ma szans zrealizować tego projektu, ale to poparcie społeczne i takie medialne również narastało i również to wykorzystywaliśmy właśnie do budowy z jednej strony potrzeby tego muzeum, a z drugiej strony właśnie, żeby wszyscy wiedzieli, co się naprawdę dzieje i gdyby była taka, nie daj Boże, sytuacja, że coś się opóźni, to żeby było wiadomo dlaczego.
To mam taką prośbę, bo trójka z Państwa reprezentuje całe środowisko. O kim jeszcze trzeba wspomnieć? Kto wtedy w tym wszystkim brał taki poczesny udział?
Joanna Bojarska, ona przyszła do naszego zespołu jako reprezentantka wówczas bardzo znana muzealniczka, tworzyła wiele ekspozycji, wystawił, ona trochę była taką naszą tarczą. Nakłoniliśmy ją do tego, widząc, że ma posłuch w swoim środowisku muzealników, ale też ona była najbliżej nas, w sensie najbardziej łapała nasze podejście do wystawy takiej narracyjnej, historycznej. Dzisiaj to się trudno opowiada i ja lubię i nie lubię o tym mówić, dlatego że policzyliśmy, że po tej naszej ekspozycji w Polsce powstało około 50 podobnie zrobionych i jest już cały trend, więc dzisiaj to, o czym mówię, jest oczywiste. Wtedy było jakieś super kontrowersyjne. No i na pewno Michał Borowski. Wymieniam celowo dwie osoby, które odeszły. Michał Borowski był architektem Warszawy i Michał dawał nam też taką osłonę, jeżeli chodzi o pracę z architektami. Nie wspomniałem o Lechu Kaczyńskim, no bo on jest oczywisty od początku i do końca, także go z nami nie ma, a był człowiekiem, który w sensie zarządzania no bardzo nam zaufał. Trudno każdemu człowiekowi, kto czymś rządzi, wyobrazić sobie, że mówi: dobra, to jest mój kluczowy projekt, daję wam 13 miesięcy, sprawdzę was dopiero za 13 miesięcy, ma się udać. I on tak z nami postępował, więc myślę, że choćby od tej strony jego wizja, ale też podejście do ekipy, no, było czymś wyjątkowym.
O kim jeszcze warto wspomnieć?
Na pewno warto wspomnieć o Elżbiecie Jakubiak, która jest z nami cały czas i cały czas się pojawia w muzeum. To ówczesna szefowa gabinetu prezydenta Warszawy i tak naprawdę jakby dzięki niej mieliśmy również to wsparcie i Rady Warszawy, i kluczowych urzędników, którzy w Warszawie decydowali i o budżecie, i o ścieżce procedowania. No, Jan Ołdakowski jest dzisiaj szefem muzeum, ale on od samego początku był też szefem tego zespołu pełnomocnika i był pełnomocnikiem prezydenta.
No ja myślę, że trzeba wspomnieć też o naszych projektantach, Mirku Nizio, Jarku Kłapucie i Darku Kunowskim, bo oni stworzyli zespół, w którym każdy z nich miał inne kompetencje, dzięki czemu mogliśmy tak szeroką paletę różnych środków wyrazu zastosować. Nasze narady trwały często długo i bywały burzliwe, ale ostatecznie to oni stworzyli ten kształt <clears throat> ekspozycji, który funkcjonuje do dzisiaj. Oni właściwie też byli w tym samym punkcie co my, to znaczy oni na Muzeum Powstania Warszawskiego uczyli się muzealnictwa, no i ze znakomitym efektem dzisiaj wiele muzeów w Polsce i nie tylko ma ich stempel i oni je też współtworzyli, więc myślę, że to też jest warte podkreślenia, że nie tylko my stworzyliśmy muzeum, ale też dzięki temu, że powstało Muzeum Powstania Warszawskiego, zaczęła się pojawić profesjonalna gałąź zawodowa, to znaczy twórcy ekspozycji.
I przepraszam, jeszcze tylko jedną osobę wspomnę, jak już mówimy o twórcach.
To jeszcze... A tak.
Wojciech Optułowicz, architekt, co ważne, podkreślę, to był architekt z Krakowa, który zaprojektował wnętrza i to wszystko, co dzisiaj widzimy, piękną wieżę i cały ten budynek nieżyjący, a to był człowiek, który też, no powiedziałabym, oprócz tego, że miał niezwykłe doświadczenie, to mam wrażenie, że spełniał taką funkcję psychoterapeuty też.
No dobrze. Ja jeszcze do tych pytań nawiążę, które towarzyszyły od początku temu przedsięwzięciu. No na przykład, że ciągle wokół powstania trwa debata, czy musiało wybuchnąć, czy nie było innej drogi chociażby. Nawet muzeum się angażowało od razu w taką debatę. Ale też inny wątek, wątek małego powstańca. Pamiętam już z 2011 roku bodajże akcję przywracanie dzieciństwa małemu powstańcowi. Czy w ogóle zamienienie tego symbolu w coś, co można by nazwać po prostu taką postawą wolontariacką, prawda? Jako bardzo pożądaną we współczesności. No, Mikołaj, pani syn, to był chyba najmłodszy przewodnik po muzeum. Mam rację?
Tak, on był wolontariuszem rzeczywiście. No, może dlatego, że się właśnie, nazwijmy to, wychowywał w budowie, w trakcie budowy muzeum. Potem rzeczywiście był wolontariuszem i rzeczywiście został najmłodszym przewodnikiem. Także w ogóle nasze dzieci tam no po prostu czasami nie było wyjścia i musiały w pracy z nami spędzać czas, także się pojawiały.
A ten dyskurs wokół sensu powstania, celowości wybuchu powstania?
Znaczy, muzeum się zaangażowało o tyle, że chociażby jedna z pierwszych książek, którą wydaliśmy, to był wybór tekstów właśnie za i przeciw, ta dyskusja, która się toczyła tuż po wojnie.
już i w kolejnych latach. Natomiast muzeum nie powstało po to, żeby odpowiadać na to pytanie. To nie był nasz cel i nasza ekspozycja nie jest skonstruowana tak, żeby powiedzieć, że tak, właśnie taką decyzję tego dnia należało podjąć, albo nie, w żadnym wypadku nie należało zaczynać powstania 1 sierpnia. To nie był nasz cel. Naszym celem było dawanie przestrzeni, żeby ci, którzy chcą ewentualnie właśnie debatować na ten temat, żeby debatowali. Jeśli chodzi o małego powstańca, to oczywiście nam raczej chodziło o to, żeby odkłamać ten mit, jakoby to dzieci zostały posłane w bój. Żaden racjonalny dowódca, mając broń dla co dziesiątego dorosłego żołnierza, nie wyposażyłby nagle tabunu dzieci w tak bardzo brakującą broń, więc to nie jest prawda, że dzieci w wieku tegoż właśnie, bo to jest gdzieś tak ośmiolatek, to od początku miał być bardziej symbol, a później on zaczął żyć swoim życiem i trochę tak zmitologizował tę historię.
Panie pośle, te dyskusje i muzeum.
My po prostu chcieliśmy ciekawie opowiedzieć tę historię, tworzyć tożsamość współczesnej Warszawy, pokazywać ludziom, że mają korzenie w tych wydarzeniach z powstania. Bardzo było dla nas ważne i to się udało, pokazać powstanie nie tylko jako wydarzenie zbrojne, ale także jako po prostu kawałek wolnej Polski w czasie II wojny światowej. Nie skupialiśmy się na tym, że musimy brać udział w debacie historycznej, której nie da się skończyć. Ludzie będą interpretować powstanie w zależności od swoich doświadczeń, swojego patrzenia na politykę. Tak będzie już dopóty, dopóki w ogóle będą dyskusje o powstaniu. Myśmy to rozumieli, szczególnie, że w ekipie akurat byli zawodowi historycy i doskonale rozumieliśmy, że nie ma co w to wchodzić. To znaczy, że każdy wychodząc z ekspozycji musi sobie sam odpowiadać na to pytanie, my za niego nie będziemy odpowiadali, a ludzie na takie pytanie sobie odpowiadają po prostu na podstawie własnego doświadczenia, poglądów i tak dalej. Natomiast to, co jest uniwersalne, to hołd dla powstańców, budowanie kontaktu z tymi powstańcami, którzy jeszcze żyli. Wtedy jeszcze żyło z 8 tysięcy, o ile pamiętam, uczestników powstania, więc było z kim rozmawiać, zarejestrować ich wypowiedzi. Dzisiaj muzeum ma ponad 5 tysięcy rekordów osób, z którymi porozmawiało. Na wieki wieków będą na tym prowadzone badania historyczne, ludzie będą tego słuchali, będą to czytali i to jest ważne.
Proszę Państwa, Lena Dąbkowska-Cichocka, dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Paweł Ukielski, wicedyrektor Muzeum Powstania Warszawskiego, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
I Paweł Kowal, dziękujemy panie pośle.
Dziękuję bardzo.
To są ludzie, którzy tworzyli muzeum.